Straciłem połączenie z OBS-em coś. Uruchamianie, no uruchamiaj się. Halo? Jestem z powrotem? Coś mi się zrypało, straciłem połączenie z OBS-em. Nie mam pojęcia czemu. Ale kurde nie jestem teraz. Coś tu się zepsuło.
Dobra, już kończ tego streama. Bo tu już się pato robi tutaj.
No. O, siema, sub za sub, siema, no już myślałem, że nie przyjdziesz. Siema, witam. No to my już akurat kończymy, więc
Dawaj mi moje rzeczy.
troszkę się nie wstrzeliłeś. Jakie twoje rzeczy? Ja nie mam twoich rzeczy.
Już tu wpisujemy kill Radika.
Ja już wychodzę. <laughs> Dobra, to już będzie tyle na dzisiaj, bo to już naprawdę jakieś spore pato robi.
To sobie rozstrzygniemy poza ten.
Tak, jutro tam sobie. Jutro w szkole tam sobie już powyjaśnimy te wszystkie sprawy. <laughs>
Wyjaśnimy sobie parę spraw.
To i owo, dobra, zapraszam na następne streamy. Na ten moment się żegnam. Na razie. Do następnego.
Na razie.